Nasi ligowcy w tygodniu grali w Pucharze Polski, czyli trochę biegania, trochę zmian, a trochę wstydu. Zobaczymy, jak to wpłynie na czternastą kolejkę Ekstraklasy. Startujemy w Niecieczy. Termalika podejmie G K S Katowice. Gieksa w gazie, dwa efektowne zwycięstwa, a Termalika? No cóż, forma raczej termo, bez lika. Potem Piast, czyli klub, który nie może wygrać nawet w Monopolii. Spróbuje coś ugrać z Koroną Kielce. Myśliwiec ma misję ratunkową, ale Korona po ostatnich porażkach też będzie chciała komuś przyłożyć. W niedzielne południe Górnik, lider tabeli, podejmie Arkę. W Pucharze Polski Górnik był górą. Teraz Arka będzie chciała w końcu odarkować Zabrze. Mistrz Polski Lech Poznań podejmie Motor Lublin. Kolejorz wygląda, jakby zaciągnął ręczny, a Motor ostatnio rozjechał Widzew trzy do zera. Może być gorąco. Jagiellonia i Raków. Dwie ekipy w formie, ale Jaga chce wrócić do wygrywania. Pytanie, czy Raków na to pozwoli? Widzew kontra Legia. Iordanescu nadal na ławce, ale jeżeli Legia przegra, to już chyba po raz ostatni. A w poniedziałek maraton. Wisła Płock i Pogoń. Z trenerem Thomasbergiem Pogoń w ogóle nie przegrywa. Lechia kontra Radomiak. Z powrotem Goncalo Feio do Ekstraklasy. I Cracovia kontra Zagłębie. Mecz sentymentalny dla prezesa Dróżdża. Na jaki mecz czekasz najbardziej? Daj znać w komentarzu. I życzę udanej kolejki.